Istnieje tylko jeden lord, który może mnie ocenić i nie jest nim Lord Dyson. Takie słowa miał wypowiedzieć Martin Bashir wkrótce po tym, jak w 2020 roku wybuchł gigantyczny skandal z jego udziałem. Miał on oczywiście związek ze słynnym wywiadem księżnej Diany dla Panoramy BBC. Wywiadem, do którego doprowadził i który przeprowadził właśnie ten człowiek. Co dokładnie zostało wówczas ujawnione? Dlaczego na szacowną przecież stację BBC spadło tyle gromów? Skąd decyzja, aby ten hitowy wywiad nigdy już nie pojawił się na jej antenach? I w końcu, dlaczego w gronie uznanych i nagradzanych dziennikarzy nie ma już miejsca dla samego Bashira? O tym wszystkim opowiem Wam dzisiaj. Cześć, dzień dobry, ja mam na imię Agnieszka i bardzo lubię opowiadać o brytyjskiej rodzinie królewskiej oraz brytyjskiej monarchii. Zanim przejdziemy do tematu dzisiejszego odcinka, tradycyjnie już odsyłam Was do moich poprzednich materiałów. Ten dzisiejszy jest bowiem kontynuacją dwóch wcześniejszych odcinków i jednocześnie zamknięciem tej jakby miniserii. Jeśli ich nie słuchaliście, możecie mieć po prostu poczucie, że brakuje Wam tutaj jakiegoś początku całej tej historii. W odcinku szóstym opowiadam o tym, jak Martin Bashir zdobył zaufanie Diany i doprowadził do wywiadu, a w odcinku siódmym możecie wysłuchać samego wywiadu. Teraz część trzecia, czyli ta, w której sprawdzamy, co się wydarzyło po jego emisji. Zacznijmy może od Matta Whistlera. To był ten grafik, którego poznaliśmy w części pierwszej naszej opowieści. Mówiłam Wam wtedy, że on, wykonując zlecenie Bashira na te fałszywe wyciągi bankowe, założył, że są one Bashirowi potrzebne do jakichś tam, no wiecie, zupełnie niewinnych celów. Natomiast niedługo po emisji w Panoramie wywiadu z Dianą, Whistler pracował i przeglądając jakieś materiały zorientował się, że no coś tu jest jednak nie tak. Nie do końca wiem, o jakie materiały chodziło i jak to dokładnie, że tak powiem, wyszło w głowie Whistlera. Natomiast ewidentnie coś mu nie pasowało w całej tej historii. No i chyba nie dawało mu to spokoju, bo w końcu zdecydował się komuś o tym powiedzieć. Zadzwonił więc do jednego z producentów Panoramy, Marka Killicka. Nie wiem, czy można go nazwać producentem nadzorującym, ale w każdym razie Whistler uznał najwyraźniej, że jest to po prostu właściwa osoba. Chyba słusznie, bo Killick z kolei o całej sprawie poinformował jednego z reporterów Panoramy, Toma Mangolda, oraz jeszcze jakąś inną osobę, bo potem nazywano ich w mediach trójką i z tego co rozumiem, na początku zdecydowali się po prostu zadzwonić do Bashira i wprost zapytać go o te wyciągi bankowe. Według relacji Mangolda Bashir był bardzo niemiły i absolutnie nie chciał o tym rozmawiać.
Zasugerował, że jeśli ktoś ma z nim jakiś problem, to powinien pójść do wydawcy programu, którym w tamtym czasie był Steve Hewlett. No i tak też zrobili. Ten jednak powiedział im w zasadzie dokładnie to samo co Bashir, czyli no, że to nie jest ich interes. W ogóle nie chciał nic wiedzieć na ten temat, ale Mangold zasugerował mu wtedy, że jeśli nie wierzy im, to powinien porozmawiać z hrabią Spencerem i wyjaśnić to z nim, no niejako upewnić się, że wszystko jest okej i że to tylko jakaś pomyłka. Hewlett, jak się potem okazało, no nigdy jednak tego nie zrobił. A tymczasem po firmie zaczęły krążyć plotki. Mówiąc po firmie, mam na myśli oczywiście BBC. No bo jednak o całej sprawie wiedziała ta tak zwana trójka Hewletta, sam Hewlett, Bashir i Whistler. A kto wie, bo na tamtym etapie może i ktoś jeszcze. Wiadomo, jak to jest z takimi informacjami. Steve Hewlett zaczął się obawiać, że mimo iż odprawił tych, którzy do niego z tą sprawą przyszli, no to mogą oni pójść z tym gdzieś indziej, na przykład do prasy. Wydaje się, że takie obawy miały swoje podstawy. Hewlett utrzymywał oczywiście, że o całej sprawie nic nie wiedział, to znaczy, że nie brał w tej aferze udziału, a jedynie się o niej dowiedział od Mangolda i jego dwóch kolegów, ale uważał, że to nie były prawdziwe zarzuty. Twierdził, że ci panowie są po prostu zazdrośni o sukces Bashira i dlatego próbują go takimi donosami zniszczyć. W czasie tych przepychanek wewnętrznych plotki rozprzestrzeniały się coraz bardziej, coraz szerzej. Bashir poprosił w końcu Dianę o podpisanie takiego oświadczenia, w którym ona informuje, że nikt jej nie pokazał żadnych informacji i że generalnie nie żałuje wywiadu, że jest z jego udzielenia zadowolona i tak dalej. Oczywiście to oświadczenie było w zasadzie prawdą, bo wiemy, że to nie Dianie Bashir pokazał te papiery, tylko jej bratu. Niemniej Bashir zabezpieczył się po prostu w ten sposób przed zarzutami większego kalibru, no co oczywiście nie zamknęło sprawy. W tamtym czasie dla pracowników Panoramy BBC urządzono imprezę świąteczną, bo zbliżały się święta. Emisja wywiadu była 20 listopada, więc miesiąc przed Bożym Narodzeniem, więc no nic w tym dziwnego. W Wielkiej Brytanii takie biurowe przedświąteczne spotkania są bardzo popularne. Kto pamięta śpiewającą Bridget Jones na podobnej imprezie? <laughs> Czy są to jacyś fani Bridget Jones? No właśnie. I to tego wieczora, kiedy odbywała się ta impreza, do mieszkania Whistlera, czyli właśnie naszego grafika, pod jego nieobecność ktoś się włamał. Z relacji samego Whistlera wynika, że z jego domu zniknęło wtedy pudełko z dyskietkami. Tym, którzy nie wiedzą, czym są dyskietki, wyjaśniam, że to takie ówczesne pendrive'y, a więc po prostu nośniki danych. Są nawet takie popularne koszulki, na których jest dyskietka i jest pendrive właśnie. No i dyskietka wyjaśnia pendrive'owi, że jest jego ojcem, a przerażony pendrive nie może w to uwierzyć. To oczywiście nawiązanie do słynnej sceny z Gwiezdnych Wojen, ale w każdym razie Chodziło o to, że Whistlera okradziono z danych. Dyskietki służyły w tamtym czasie do przechowywania danych. Ktoś włamał się do domu tego człowieka, uznając najwyraźniej, że informacje, które posiada, są bardzo cenne. Kto to był? No to jest właśnie dobre pytanie. Najwidoczniej wewnątrz BBC sprawa zaczęła zataczać coraz szersze kręgi i wkrótce nie dało się już jej ignorować. Plotki były wszędzie. Poproszono jednego z wysokich rangą pracowników stacji, Tima Gardama, aby przesłuchał czy też przepytał Bashira w związku z tymi właśnie krążącymi pogłoskami. Ta rozmowa miała bardzo zdecydowany charakter, bo podobno Gardam to właśnie taka osoba, która raczej się nie patyczkuje z nikim. No i Bashir w efekcie w końcu przyznał się Gardamowi, że rzeczywiście nie tylko miał, ale i pokazał Spencerowi wyciągi po to, aby w ten sposób dostać się do Diany. Gardam wyznał potem, że dosłownie zamarł, kiedy to usłyszał, a następnie napisał bardzo obszerne sprawozdanie na ten temat Tony'emu Hallowi, który w tamtym czasie był szefem działu odpowiadającego za programy informacyjne i publicystyczne w BBC, no a później po latach awansował nawet na dyrektora całej stacji. Coś takiego powinno oczywiście natychmiast trafić również na biurko ówczesnego właśnie dyrektora generalnego stacji, Johna Birta, ale ten zapewnia, że tak się nie stało i że nie miał pełnej wiedzy o skali przewinień Bashira. Miał ją poznać dopiero w 2020 roku. Czy mogło tak być? Wątpliwe, ale nie ma też dowodów na to, że tak nie było. W każdym razie przy takim stanie rzeczy nadszedł rok 1996. W BBC się plotkuje, dopytuje, zaciera pierwsze ślady, a tymczasem gazeta Mail on Sunday, czyli po prostu niedzielne wydanie Daily Mail, wypuszcza materiał opisujący tę sprawę. Dochodzi do tego w kwietniu, a więc kilka miesięcy po emisji wywiadu. Dziennikarze Nick Fielding oraz Jason Lewis opisali w artykule pogłoski, jakie krążyły wówczas po korytarzach BBC. Pogłoski, według których Bashir sfałszował dokumenty i wykorzystał je do zdobycia uwagi i zaufania Diany. Prawdopodobnie Steve Hewitt w tej konkretnej sprawie miał po prostu rację i ktoś rzeczywiście w końcu poszedł z tym do prasy, być może zirytowany faktem, że sama stacja nie kwapi się za bardzo do posypania głowy popiołem. Kto to był? Nie wiemy tego do dziś. Już dzień po ukazaniu się tego materiału wszyscy pracownicy BBC dostali podobno wytyczne, aby na wszelkie pytania dotyczące tej sprawy odpowiadać, że jest ona mało interesująca. Chodziło oczywiście o to, aby nikt nie podjął tematu i żeby błyskawicznie umniejszyć jego znaczeniu. Zaufanie społeczne do BBC musiało być wtedy naprawdę ogromne, bo to się w zasadzie udało, do czego jeszcze za moment wrócimy. Wewnątrz samej stacji sytuacja stawała się jednak dość napięta. Zarządzono przeprowadzenie czegoś w rodzaju wewnętrznego śledztwa, na którego czele mieli stać Tony Hall, który, jak już wiecie, dostał sprawozdanie od Gardama, oraz Anne Sloman, która podobnie jak Hall zajmowała wtedy stanowisko kierownicze w firmie. Także krótko podsumowując, bo dzisiaj dużo nazwisk, Whistler idzie do Killicka ze swoimi podejrzeniami dotyczącymi Bashira, a Killick sprzedaje info dwóm innym osobom. Wspólnie idą do swojego szefa Steve'a Hewletta, a ten mówi im, że są zazdrośni o sukces Bashira i każe im w zasadzie spadać. Martwi się jednak możliwym przeciekiem do prasy, którego źródłem mogą być rozgoryczeni Killick i spółka. Po BBC zaczynają krążyć plotki, w końcu Tim Gardam dostaje polecenie pogadania z Bashirem. Przyciska go i Bashir przyznaje się do tego, co zrobił. Gardam przekazuje te wieści Tonemu Hallowi, szefowi całej sekcji informacyjnej. W tym czasie sprawa wycieka do mediów, więc Hall decyduje się razem z koleżanką Anne Sloman stanąć na czele czegoś na wzór wewnętrznego dochodzenia w tej sprawie. O całej tej sytuacji na tym etapie nic albo prawie nic nie wie dyrektor generalny BBC John Bird, a przynajmniej tak utrzymuje. No i idąc dalej, to śledztwo wewnętrzne, czy jakie nazwiemy, rzeczywiście się odbywa, to jest Hall w jego ramach rozmawia z Bashirem. Krążą legendy na temat tego, co się działo podczas tej rozmowy. Trwała ona podobno około 90 minut. Bashir miał płakać, błagać o wybaczenie i ogólnie według Mangolda dać występ godny Oscara. Dosłownie Oscara, bo ostatecznie Hall i Sloman stwierdzili, że Bashir po prostu postąpił głupio, fałszując dokumenty, ale generalnie nie skreśla go to jako reportera. Ot, młody człowiek postąpił w cudzysłowie nierozważnie. John Bird, czyli ówczesny dyrektor BBC, ten, który jakoby nic nie wiedział o całej tej sprawie, według Halla spotkał się z nim i Sloman po zakończeniu śledztwa, no żeby je podsumować. Wywiad z Dianą to była naprawdę gruba sprawa, więc i to zamieszanie mogło się okazać kosztowne. Bird miał wtedy na tym spotkaniu wysunąć podobne wnioski jak Hall i Sloman, czyli że w sumie nic się takiego nie stało. Anne Sloman wspomniała potem w rozmowie ze znajomym, że doszli do wniosku, że, i tutaj cytat, fałszowanie dokumentów było powszechną praktyką oraz że ten biznes tworzy potwory. No mocne słowa. Co ciekawe, sam Bird twierdzi, że sobie tego spotkania nie przypomina, z czym chyba nie może sobie poradzić Tony Hall, twierdząc, że wszyscy o wszystkim wiedzieli. Bird, tak jak już wcześniej wspominałam, samej wiedzy się nie wypiera, ale utrzymuje, że nie wiedział, jaki był prawdziwy zakres kłamstw Bashira i że tego Hall nigdy mu nie powiedział.
Tyle, że spróbujmy spojrzeć na to jeszcze z jednej strony, a mianowicie konfliktu Birta z Marmaduke'em Husseyem. O tym konflikcie już Wam trochę opowiadałam, pojawia się też w The Crown, więc tylko krótko go tu przypomnę. Otóż dyrektor generalny BBC, którym był wtedy Birt, odpowiada przed zarządem stacji, na którego czele stał Marmaduke Hussey. Nawiasem mówiąc, mąż niesławnej w ostatnim czasie damy dworu, Lady Susan Hussey. I panowie kompletnie się nie znosili. Wiecie już, że Birt nie poinformował zarządu o emisji wywiadu z Dianą niemal do samego końca w obawie, zapewne słusznej, że ktoś tak blisko związany z rodziną królewską nie pozwoli na jego emisję. A więc Birt postawił się Husseyowi. Dowiadując się o całej sprawie, powinien oczywiście pójść z tym do zarządu, ale no właśnie, pewnie kosztowałoby go to głowę. Oto zaryzykował, postawił się zarządowi, a teraz przychodzi i mówi im o czymś takim. Może wygodniej było jednak nie wiedzieć, chociaż oczywiście nie chcę tu nikogo o nic oskarżać. Chciałabym tylko, abyście mieli możliwie pełny ogląd tej sytuacji. 25 kwietnia kierownictwo BBC zebrało się na takim spotkaniu, na którym raz jeszcze omówili czy podsumowali tę sprawę. Co możemy wyczytać z dokumentów, które wtedy sporządzono? Ano same wspaniałości. Tony Hall przyznał, że owszem, Lord Spencer był kluczowym ogniwem w pozyskaniu Diany, ale że mimo, że te fałszywe wyciągi miał, to jednak nigdy ich nie wykorzystał, czyli nie pokazał Dianie, o czym świadczy to oświadczenie, które ona podpisała. Pamiętacie, mówiłam wam, że Bashir je jakby zdobył. Hall zreferował wtedy zebranym, że rozmawiał z Bashirem o tych wyciągach, a ten wyjaśnił mu, że nie ma dla siebie żadnego usprawiedliwienia poza tym, że po prostu nie myślał. I to jest cytat. Hall dodał jednak, że mimo tego nadal uważa Bashira za honorowego i uczciwego mężczyznę. I to też jest cytat. Właściwie jedyna ciekawa rzecz, która wiązała się z tym spotkaniem, to była notatka Anne Slowman, czyli tej pani, która współprowadziła to wewnętrzne śledztwo, a która zauważyła, że BBC będzie musiało podjąć decyzję co do przyszłości Bashira, konsekwencji jego czynów oraz tego, jak długo powinien pozostać w panoramie, no co każe przypuszczać, że chyba jednak nie do końca zgadzała się ze stanowiskiem Halla. Zarząd stacji miał więc w efekcie dostać wersję wydarzeń mocno wybieloną przez kierownictwo, no żeby nie powiedzieć, że sfałszowaną. Aby nie siedzieć na tykającej bombie, zdecydowano się też zakończyć współpracę z Mattem Whistlerem, któremu nie przedłużono kończącego się kontraktu, o czym również możemy przeczytać w tych dokumentach. Tam on w ogóle jest wrzucony do takiego worka, który określono jako troublemakers, czyli po prostu takie osoby, które mogą powodować potencjalnie kłopoty. Czyli podsumowując, co zrobiło BBC dowiadując się, że Bashir oszukał Spencera i pokazał mu fałszywe dokumenty? Zamiotło wszystko pod dywan i zwolniło z pracy nieszczęsnego Whistlera, który na jakimś etapie miał pecha zorientować się, że uczestniczy w wątpliwym moralnie przedsięwzięciu Bashira, no i odważyć się odpowiedzieć komuś o swoich wątpliwościach. Samemu Whistlerowi oczywiście nie powiedziano, że jego zwolnienie było efektem spotkania kierownictwa stacji, które ustaliło, że tak najłatwiej ukręcić łeb tej sprawie. Na koniec uznano, że, teraz znowu cytat, sprawa Diany jest praktycznie martwa, dopóki Spencer nie zacznie mówić. I w zasadzie ta kwestia jest ciekawa, no bo czemu właściwie jedyna osoba, która mogła całą tę narrację obalić, czyli Lord Spencer, nie zaczęła mówić od razu? Wydaje się, że jeszcze przed wywiadem brat Diany zaczął mieć pierwsze wątpliwości co do Bashira, więc co tu się zadziało? Dziennikarze, którzy ujawnili tę sprawę w 1996 roku w Mail on Sunday, zakładają, że Spencer nie chciał w ten sposób odciągać uwagi od wywiadu, że milczał niejako z troski o siostrę i w imię jej dobra. Możliwe, że tak było, ale też to, co podkreśla sam Spencer, to że on nie wiedział nic o wewnętrznym śledztwie BBC w tamtym czasie. Nikt do niego nie zadzwonił, nikt niczego nie próbował wyjaśnić, a więc on był przekonany, że samo BBC o niczym nie wiedziało. W 1999 roku Bashir odszedł z pracy w BBC do konkurencyjnej niejako stacji Granada TV i tam tak mocno atakował swojego poprzedniego pracodawcę, że ten musiał podobno wysłać notatkę z informacją, że jeśli jego zachowanie się nie zmieni, to BBC podejmie kroki prawne. Czy mogło to być spowodowane faktem, że Bashir jednak finalnie został zmuszony do odejścia? Nie wiem, bo minęło wtedy już 4 lata od tego wywiadu, no ale kto wie, Bashir na przestrzeni lat pracował w kilku innych miejscach, mając dużo problemów z utrzymaniem stanowisk przez bardzo mało dyplomatyczny sposób wypowiadania się i wątpliwe zasady moralne, że tak to ujmę. To nie jest tematem dzisiejszego odcinka, więc nie będę się w to zagłębiała, ale przykładem niech będzie słynny dokument o Michaelu Jacksonie, który Bashir stworzył w 2003 roku, a który chociażby Alan Rickman w swoich dziennikach, które zdaje się, że niedługo zostaną wydane w Polsce, określił jako żenujące, obrzydliwe dziennikarstwo. Ta sprawa, czyli sprawa właśnie Michaela Jacksona, ciągnęła się zresztą za Bashirem długo i chyba pokazała niejako, że ten człowiek był jednak gotowy na wiele dla swojej kariery. BBC było na tyle bezczelne w całej tej sytuacji, że w 2005 roku świętowało dziesięciolecie emisji wywiadu. Powstał z tej doprawdy doniosłej okazji materiał, w którym wypowiedziało się wielu uczestników wydarzeń z 1995 roku. Richard Eyre., który odpowiadał wtedy za politykę redakcyjną, Powiedział w tym filmie wspominkowym, że ekipa Panoramy była przekonana, że robi program, który albo obali monarchię, albo samo BBC. Oczywiście nie miał wtedy na myśli tego, że to nieprawidłowości, takie delikatnie ujmijmy, w sposobie dotarcia do Diany mogą zatrząsnąć posadami BBC, a treść tego, co powiedziała Diana. W tym materiale wypowiada się też sam Tony Hall i naprawdę patrząc i słuchając tego z dzisiejszej perspektywy, włos się jeży na głowie. Wszyscy oni już wtedy wiedzieli, co zrobił Bashir, wszyscy oni już wtedy zdążyli to zamieść pod dywan, a 10 lat później usiedli i opowiadali widzom o tym, jakąż to świetną robotę wykonali. Idźmy jednak dalej. W 2007 roku do BBC wpłynęła prośba o ujawnienie dokumentów związanych z wywiadem Diany dla Panoramy BBC w ramach tzw. Informacji publicznej. BBC odpowiedziało, że takie dokumenty nie istnieją, ponieważ wszystko starali się załatwiać telefonicznie lub twarzą w twarz, aby zachować poufność, co było szczególnie ważne, zwłaszcza przed emisją programu. A jednak w 2020 roku okazało się, że takie dokumenty istnieją i że nie jest ich wcale mało. Nie do końca rozumiem, jak i dlaczego BBC zdecydowało się nagle na ich ujawnienie. Wiem, że byli do tego zobowiązani przez prawo, ale wiemy też przecież, że wcześniej istnienie tych dokumentów zataili. Może uznali, że po 25 latach od emisji ten temat nie wywoła już żadnych większych emocji. Jeśli tak, no to bardzo się przeliczyli. Andy Webb z Channel 4, czyli takiej stacji telewizyjnej, kiedy dostał 67 stron dokumentów w odpowiedzi na swoje zapytanie, no był w lekkim szoku. Napisał do BBC z pytaniem, co zamierzają z tym zrobić, na co aktualny dyrektor generalny stacji, Tim Davie, odpisał, no właśnie, że nic, bo minęło już 25 lat od emisji wywiadu, a poza tym te papiery Bashira nie miały w zasadzie nic wspólnego z wywiadem Diany. Dodał też, że oczywiście BBC już tak nie działa, nie działa w taki naganny sposób. Webb chyba jednak wyczuł szansę na temat, bo przesłał te otrzymane od BBC dokumenty do Lorda Spencera z prośbą o komentarz. No i się zaczęło. Spencer był w absolutnym szoku, bo mimo że wiedział o niecnym postępowaniu Bashira, to nie miał pojęcia, że BBC o tym wiedziało, że było jakieś śledztwo, że podjęto działania, zupełnie celowe działania, aby całą sprawę zatuszować. To dla Spencera całkowicie zmieniało postać rzeczy, a przynajmniej tak się wydaje. Stało się oczywiste, że BBC nie zamierza nic robić w tej sprawie, więc Spencer zrobił to, co powinien pewnie zrobić wiele lat wcześniej, czyli po prostu poszedł z tym do mediów. Zaczęło się od Daily Mail, który chętnie nagłośnił sprawę. Chyba 3 listopada poszedł pierwszy tekst, a potem na BBC spadła cała ich lawina. Tych kilka dni wałkowania tego tematu na okładkach większości brytyjskich gazet skłoniło w końcu stację do zlecenia przeprowadzenia śledztwa, któremu miał przewodzić człowiek z zewnątrz, tak żeby miało ono charakter niezależny, bo Wiemy, że już jedno śledztwo było i skończyło się jak się skończyło. Tym głównym śledczym został niejaki Lord Dyson, były członek Sądu Najwyższego, taka osoba znana w kraju. I jakie były efekty tego jego śledztwa? No Dyson wyciągnął dokładnie to, co opowiadałam Wam w poprzednich odcinkach oraz w tym. Właśnie stąd między innymi znamy przebieg całej tej afery, można powiedzieć krok po kroku. Pytanie, które powstaje tak na końcu, to czy Bashir mógł to zrobić sam? Tom Mangold, a więc jeden z tych panów, od których wszystko się zaczęło, twierdzi, że nie. Obaj, i on, i Bashir, byli wtedy redaktorami Panoramy i według Mangolda żaden z nich nie miał takiej mocy sprawczej, aby podejmować decyzje dotyczące programu samodzielnie. Wspominałam Wam, że na początku tego wszystkiego Bashir nie był wcale jakimś znanym czy uznanym dziennikarzem. Przeciwnie, był raczej osobą dopiero zaczynającą wspinanie się po tej drabinie zawodowej i rzeczywiście, jak się nad tym zastanowić, to pytanie o to, jak to możliwe, że on to wszystko zrobił sam, wydaje się zasadne. Lord Dyson stwierdził, że tak było, czyli że jedynym winnym całej tej sytuacji jest Bashir, ale Mangold i wiele innych osób zdecydowanie się z tym nie zgadza. Wywiad z Dianą był czymś niesamowitym, jednym z najgłośniejszych materiałów BBC w historii, może nawet najgłośniejszym, więc czy to możliwe, żeby pracę przy nim powierzono jednemu, delikatnie mówiąc średnio doświadczonemu człowiekowi? Rzeczywiście wydaje się to wątpliwe. Mangold twierdzi, że oni wtedy jako reporterzy Panoramy nie mieli wolnej ręki przy pracy. Wszystko, co robili i jak robili, było nadzorowane przez szefostwo programu. A my tu, przypominam, nie mówimy nawet o jakimś zwykłym odcinku, a o czymś tak wielkim jak wywiad z Dianą. Mangold zauważył też, że ktoś podpisał rachunek dla Whistlera. Pamiętacie, że ten grafik był na kontrakcie, nie na etacie i każde zlecenie, jakie robił dla BBC, jak rozumiem, musiało być opłacone jakby osobno. Mangold twierdzi, że ten konkretny rachunek opiewał na 250 funtów i utrzymuje, że Bashir nie miał prawa sam decydować o tym, co Whistler ma robić. To jest po prostu ktoś musiał podpisać się na rachunku dla niego, jakby autoryzować tę wypłatę. Pytanie więc, kto to zrobił, bo wypłata za tę usługę, i to wiemy na pewno, została Whistlerowi wypłacona. No właśnie, jak więc widzicie, dla wielu osób ta sprawa nie jest wcale wyjaśniona do końca, a w każdym razie nie jest wyjaśniona dobrze. Tak mówiąc zupełnie wprost, to Mangold zdecydowanie obstaje przy tym, że Steve Hewitt nie mógł nie wiedzieć. Hewitt to ten gość, do którego Mangold i spółka poszli z wieściami, które uzyskali od Whistlera. No ale zostawmy to teraz, bo nic tu chyba nie ustalimy. Chciałam Wam tylko krótko wspomnieć o tych uwagach, i tych wątpliwościach, które ta sprawa nadal może budzić. W efekcie śledztwa Dysona BBC przeprosiło wiele osób, w tym synów Diany, Williama i Harry'ego, oddało wszystkie nagrody, jakie ten materiał zdobył, w tym nagrodę BAFTA, a ostatecznie również stwierdziło, że nigdy więcej na jej antenach ten wywiad nie zostanie wyemitowany. Wiem, że to wzbudza wiele emocji, więc tylko dodam, że tu nie chodzi o żadne cenzurowanie. Treść tego, co powiedziała Diana, jest powszechnie znana. Różni twórcy mogą korzystać z tego materiału. Ja Wam też to przedstawiłam w jednym z poprzednich odcinków. Chodzi o to, że BBC zarobiła na tym materiale mnóstwo pieniędzy, więc dobrze by było, aby więcej już na tym materiale nie zarabiali. BBC musiało też wypłacić odszkodowania, przede wszystkim Whistlerowi, czyli temu nieszczęsnemu grafikowi, jak go nazywam. On dostał najwięcej, ale wydaje mi się, że coś tam dostał również Mangold, zdaje się, że za oczernianie go przez stację. Tony Hall, czyli ten pan, który był w połowie lat 90. szefem programów informacyjnych, a później również dyrektorem generalnym stacji, w momencie, kiedy wybuchła ta afera, nie był już bezpośrednio związany z BBC. Niewiele wcześniej odszedł ze stacji, dość niespodziewanie zresztą, i został przewodniczącym National Gallery. Zrezygnował z tej pracy tuż po ogłoszeniu przez Dysona wyników śledztwa, chyba tam, jeśli dobrze pamiętam, to w ciągu pierwszych 24 godzin. A co z Bashirem? Bashir nie mógł aktywnie uczestniczyć w badaniu tej sprawy, ponieważ miał wtedy i chyba nadal ma poważne problemy zdrowotne. Nie znam szczegółów, ale według medialnych informacji zmagał się on z komplikacjami po przechorowaniu koronawirusa. Miał jednak podobno powiedzieć to, co usłyszeliście na początku tego odcinka, czyli że jest tylko jeden lord, który może go ocenić i nie jest nim Lord Dyson, nawiązując oczywiście do swojej religijności. Zobaczcie, ile osób zostało przez sposób zdobycia tego wywiadu zranionych. Poczynając od Whistlera, niesłusznie zwolnionego, który sam mu mówi, że już zawsze będzie człowiekiem od tych papierów, przez rodzinę Diany, zwłaszcza jej oszukanego i zmanipulowanego brata oraz starszego syna, który musi żyć ze świadomością, że jego matka umarła wierząc w to, że ją szpiegował, aż po wielu innych ludzi, jak chociażby niesłusznie oskarżona o jakiś niedorzeczny romans Tigi, czy sekretarz księżnej Patrick Jephson, który stracił jej zaufanie i w efekcie musiał odejść z pracy. O samej ogarniętej przeświadczeniem, że jest szpiegowana, oszukiwana i podsłuchiwana Dianie nie wspominając. A może właśnie wspominając, bo pamiętajmy też, że Diana zrezygnowała ostatecznie w pewnym momencie swojego życia z profesjonalnej ochrony i teraz możemy spróbować zrozumieć dlaczego. Tej profesjonalnej ochrony zabrakło jej potem pewnej ciepłej, sierpniowej nocy w Paryżu. Co ciekawe, jest taki dziennikarz, który w latach 90. był postacią dość znaną w środowisku, pracował dla Daily Telegraph, nazywa się Max Hastings i on twierdzi, że Diana na długo przed Bashirem opowiadała jemu, a kto wie, może też i innym pracownikom mediów, o różnych sprawach, ale oni po prostu nie zdecydowali się tego opublikować, nie chcąc wkładać kija w mrowisko, czy jak tłumaczy sam Hastings, nie chcąc zaogniać sprawy między nią i jej mężem. Jeśli tak rzeczywiście było, to naprawdę te wszystkie podchody Bashira były po prostu niepotrzebne i niepotrzebnie skrzywdziły tyle osób. I cóż, tym dość ponurym w mojej opinii akcentem kończymy dzisiejszy odcinek i całą tę miniserię. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie wszystkiego, co miałam do powiedzenia. Jeśli jesteście teraz na YouTube, to będę wdzięczna za zostawienie łapki w górę lub komentarza. Zachęcam też do obserwowania podcastu, gdziekolwiek go nie słuchacie, oraz zapraszam na mojego Instagrama. Nosi nazwę taką samą jak ten podcast, czyli W Pałacu. Dziękuję raz jeszcze za dzisiaj i do usłyszenia.